Cześć, siemano ludzie, to mister Natrza, to jest y, kolejny odcinek serii Seven Days to Die. Y, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zaatakowało mnie jakieś bydle. <laughs> Oczywiście go zabiłem, trafiając go chyba z dziesięć razy siekierą, a potem pięć amunicji z S M G. Y, dopiero w końcu, dopiero w końcu, what the hell? W końcu dopiero wtedy, no patrzcie, znowu to samo powiedziałem. Dopiero wtedy padł. Także, no, bydle, nie powiem, że to nie było. E, czekajcie, jak stąd wyjść? A, drzwi są otwarte, jak fajnie. Dobra, e, biegniemy. Co to jest? Torebka. E, weź. Torebki zawsze się przydadzą. <laughs> No okej, tutaj jest chyba coś rozwalone, dlatego bierzemy kamuca. Aha, nie, dobra, tu są... Czyżbym tu już był? Byłem. YOLO! Fucking YOLO! Um, Okej, to idziemy dalej. Może wpadniemy do tego budynku teraz. A tam co się dzieje? O, nawet nie będę... Wow! O, kolejna. Wystarczą dwa strzały trafne. E, dobra. Tutaj na pewno mnie nie było. E, wody mam mnóstwo, już nie przyda mi się, ale wezmę na zapasie to jeszcze. E, tego już nie będę... Tej wody już nie będę po prostu... E, wiem, gdzie możemy dzisiaj iść. E, nie chcę wody. Latarka może się przydać. <laughs> Trzecia latarka. E, złomu mam sporo, ale jeszcze popatrzę dla pewności. E, tutaj racja może się przydać. Oczywiście, że stakować nie mogę. Nie wiem, amunicja do pistoleta albo shotgun. O, to by było fajne. Nie. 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 Może na górze będzie jakaś snajpa albo coś. E, tutaj racja, dobra. Chicken. Ale dajcie mi shotguna. Proszę, złote się może przydać. Ale mam jego mnóstwo. Dobra, e, to dzisiaj możemy pójść do, na farmę kukurydzy. Tak jak wam już obiecywałem od dawnego, dłuższego czasu. E, nie będę tym kolegom przeszkadzał. Mapa. E, idziemy w przeciwną stronę niż powinniśmy. Kurde, ale ich to się mnóstwo teraz zrobiło. Mm, dobra, weź gulnij sobie. O Jezu.
Pff. <laughs> Nieważne. Staniła mi się kończy. Hop. Biegnij, biegnij, biegnij. Spokojnie. To tylko zombie. Szybko. Picia. Pij i biegnij. Proste, proste. Pij i biegnij. Fajnie. Jeszcze taki rym mały się udał. O, co to przebiegło? Króliczek. No, dobra. Ha, tak widać, że tędy przychodziłem. Nie zawalaj się. Bo to za niedługo już nie będzie co przez co przechodzić. To już jest tak rozwalone. Eee, farma. Teraz w prawo. Hmm, mam sporo miejsca, tak żebym mógł trochę rozwalić drzew. Dajmy na przykład ten, for example. Tak jak to się jakoś mówi. Stańmy nie mam. Dobrze się idzie. Run! What the hell? Aha. Się coś zbugowało. Szybko! Okej, leci? Dupa, nic nie leci. Drzewo się bugnęło. Okej, co my tu mamy? Rozwal tą trawę. Że zwalmy to drzewo dla pewności. No dawaj, dawaj, dawaj. No, to się zwaliło. Boże, ile tych krzaków jest. E, ranujemy dalej. Dobra, jesteśmy już bardzo blisko. Co to jest? Spadnij stamtąd, będą jaja. A, jesteśmy na farmie kukurydzy. E, jeszcze się porozglądam, może to nie jest tylko kukurydza. Um, chociaż szczerze w to wątpię. To jest tylko kukurydza. Okej, zbieramy. Co to za odgłos był? No, zbieraj, zbieraj. E, się bugnęła. What the hell? Co to są konie czy co? Nieważne, coś co chce mnie zabić oczywiście. Oj, niedobrze.
Może lepiej wyciągnę pistolet w dłoń. Tak będzie bodajże najlepiej. A, tam jakieś te są zombie. Trudno. Tak, kukurydza bardzo mało życia daje, jak nie jest y, zrobiona w tym w ognisku. Okej, lecimy dalej. Coś tam się ruszało, dlatego woliłem strzelić i się upewnić, że tam nic nie ma. Jest takie przysłowie. A! Królik. Super! Całą farmę mi zaraz rozwali. Szkodnik. Chyba właśnie zginął. Hm. Dobra, tu jest kamień. Daj mi to na chwilę. Cztery kamienie. A, to nie. The hell, co to za odgłos? Ja myślałem, że to jest ten small rock i wtedy... Dobra, idziemy stąd, bo to jest lekka przesada. Stop, da się rozwalić kilofem? A to się nie da. <laughs> Co ona tam robi? Patrzcie na tego surprise'a. Miała spaść. Eee, dupa. Myślałem, że tak fajnie spadnie. Takiego backflipa zrobi i dednie. Ale to nie to dzisiaj. <laughs> Poczekam kolejne dwa dni, aż tam wlezie i zginie. Eee, dobra, zmienimy temat. <laughs> Eee, tak, przez chwilę też rozmyślałem, kurde, znowu do tego miasta trzeba wrócić. Eee, przez chwilę myślałem, jak y, zrobić wejście tak jakby do mojego domu inne, nie wchodząc, y, aha, nie wchodząc przez, normalnie przez drzwi, bo wtedy zombie mogą mnie śledzić i jednak zdecydowanie zabić. Hm. Stary ten mózg musi być. E, dlatego będę robił tunel. No już jest czternasta, piętnasta. <sighs> No, ty jeszcze jedzenia nie masz. Szybko, bo coś się czołga do siebie. Tak, zjedz chipsy, na pewno przejdzie. Chociaż w sumie chipsy mają dużo kalorii. No ale cóż. Ja teraz mamy swój dom. Eee, eee, chodźcie, tutaj jestem. Tu jestem.
Macie chyba na to szczerze wywalone. Śmietnik. Śmieci. Przydają, przydadzą się. No, jedzenie. Not bad, not bad. No dobra, tutaj jeszcze... Nie wiem, czy byłem. Ja już widzę swój dom. piętnasta dwadzieścia trzy. Włączyłem stoper? O, oczywiście, że... O, nie nabijaj się. No, przez to nie mogę się przebić. I ja też nie. <laughs> Dobra, tutaj co się działo poprzedniej nocy? Somebody. Can of tuna. O, tuna to już akurat nie wiem, co to jest. Kiedyś pamiętam, że to słowo pamiętałem, ale tu, tuna mi się kojarzy bardzo z tuńczykiem, ale to nie jest to. Woda. Bo tuna, no to jest prawie oczywiste, że to jest ten. E, że to jest tuńczyk, ale to nie jest tuńczyk. Ale dziwne. Dobra, ręka. Spokojnie, spokojnie. Schodzimy. A, już myślałem, że coś dostanę. Typu e, kwiaki czy coś. A, można to otworzyć. M P Mailbox. W śmieciach coś jest? Oczywiście, że jest. Są śmieci. <laughs> Ależ walnął. Walnę. Ła, sorry. No, tutaj żarełko. Tutaj kolejne żarcie. No, co się szczerze nie przydacie, ale wezmę. Tak, dla pewności. A, piwnica. dziesięć magazynek się nie przyda. A nie, dobra, dziesięć magazynek jest do S M G. Teraz już będę pamiętał. Tapsy weź, kibel zostaw. Ale za szybko otworzyłem. Nic więcej tu nie ma. Okej. Nie mam wolnej ręki. Weź kamienia. I nie okej. Nie, ważne, że tam jest już dziura. Zrobiłem swoją nową dziurę. <laughs> Okej, tu chyba coś... A nie, dobra, to śmieci. Myślałem, że coś się czołga znowu do mnie. A, tu mi się zdaje, że chyba nie byłem. A, byłem. Lampa. To może się przydać.
Oczywiście, tylko na złom. Szkoda. Tu, o, tu na sto procent nie byłem. Nie, może lepiej nie strzelaj, bo zaraz wszystko tu przylezie. Okej, co my tu mamy? O, mamy pistolet, ale pistoleta mam już dużo. A, fuck. Shit, no tu jest okej. O, już się wbijają do czegoś. A, kolejne magazynki. Tu tylko tapsy, ale tapsy mi się już nie przydadzą. Lepiej chyba rozwalić to niż tamto. No właśnie. <laughs> Już nie będę się trudził nad tym, żeby to rozwalić. Po prostu rozwalę tę ścianę. Będzie szybciej i łatwiej. Nic. Straszne, nie dam wam picia moje. Zostaw ten budynek! Co ci zrobił? Okej. Okay. Hmm. Nigdy chyba... O Jezu, napakowany gnój idzie. Nigdy tutaj nie byłem, chcę aż zobaczyć. Super. <laughs> Czy tu jest tapsy? Nic. No, o, nawet się opłacało. W pewnym sensie, okej. Okay. E, robi się tak jakby wieczór, no. No, nie, to nie jest wieczór, nie można powiedzieć tego wieczorem. No w sumie osiemnasta to jest przedwieczór, o, <laughs> że to powiem. E, pytanie, jak ja wychodziłem z tego budynku? Czyżbym ja wyskoczył, czy jak? Aha. No racja. Hm, nie lepiej. Tak, tutaj jest dosyć ciemno i to dobrze. Bum, bum. Rozbiłem szybę przez przypadek. <laughs> To nie było w planach. E, chcę zrobić barykadę antyzombie, czyli o, rozwalić to. I teraz siekiera. Porozwalać okna i żeby było tak dosyć ciemno. Może akurat nie na górze, a bardziej tutaj. Żeby te zombie tak mi nie wchodziły tutaj nocą przez szyby. Przez szyby, dzięki dzień.
Ten kawałek komy się teraz kojarzył ze słowem a, miesza. A, co my tu mamy? A, to jest kawałek ubrania. To się raczej nie przyda. Dobra, to chodźmy zobaczyć, co ja mam w tym domu u siebie. A, wbijamy na jolo. Po co czekać? Hmm, mam takie coś. Mam to. Tak, i teraz robimy tunel gdzieś w tamtą stronę, bo zombie krąży koło mnie, czyli nie będą się wbijać do tego budynku. Czyli dla mnie by to było lepiej, no bo wiecie, jak zombie mi rozwali tutaj te ściany, to załóżmy, to już nie będzie potrzebne. No to jednak będzie co opłakiwać, no bo wiecie. Stolec, mam już dwa. Nawet więcej niż dwa. Książki. No do S M G przynajmniej amunicję mam. Woda. Kartki. I inne śmieci. Wow. Że taki świat opanowały zombie. O, patrzcie! W własnym domu znalazłem amunicję. Kolejne. W śmietniku? Nic. Śmiałbym się, jakbym w śmietniku znalazł jeszcze amunicję. <laughs> A, dobra. Hmm, tutaj co? Tu już patrzyłem, okej. Chyba nie ma nic, nic większego do roboty. Wow, jest godzina... Dobra, już zaraz będą się wbijać do mnie. <laughs> Co ja zrobiłem? Stałem tutaj, zamiast pójść tu, to ja... Dam, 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 dam. Jest. Eh. Never mind. Ałóż. Nie, dobra, idziemy do domu. Już tego prawdziwego. No i co? Jesteśmy praktycznie wolni od zombie. A więc um, kolejna godzina. <laughs> dwudziesta. Za chwilę zombie będą mieć furię. O ile już jej nie mają. Lamp to będzie tutaj. Chicken tutaj. Hmm, to będzie tu. Tylko ciekawe mnie, do czego to jest. Tutaj jest jakiegoś, nie wiem, typu coś takiego jak M cztery A jeden albo Kałasznikow. No bo jak tak, no to spoko, nie? To będę się cieszył. A to wodę mi możesz oddać.
Tak, i wygląda kukurydza tak o. Patrzcie, ile teraz życia daje. Tyle co nic, także stoimy trochę, zjemy trochę, siedzimy trochę, pomarzymy trochę i skończymy trochę odcinek, <laughs> tak. Ciekawe, czemu woda nie rośnie. Przecież kukurydza ma mnóstwo wody. No i jeszcze jedno. Okej. I teraz woda zamiast pochodni. No i to się nazywa szybkie picie. Zamiast się, no, pierdzielić z takim jedzeniem. Nam, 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 nam. Jeść pół godziny, kurde, jestem dalej głodny. <laughs> Tak jak na przykład z chipsami to jest. Je się, je się i tylko bardziej pić chce się niż, niż ten, niż energii możemy zyskać tych chipsów. No ale trudno. To nie zmienia faktu, że są dobre. Dobra, e, stówka. Lodówki mi się nie udało przynieść, ale e, mogłem iść w tamtym kierunku, ale to naprawdę sensu nie ma. E, dobra, za chwilę zombie furię będą mieli, miały. Plainwood. Coś się przez chwilę z obrazem stało. E, nieważne. Dobra, e, naprawdę nie wiem, ile czasu minęło. Ale... Nie, dobra, poczekam jeszcze pięć minut. I właśnie w tym momencie mają furię. <laughs> Więc znowu się głośno robi. Bunkier szesnaście. Ach, ten horror. No, siądnij się. No. Dobra. Siedzimy, oglądamy swoje S M G. Oglądamy swój kill-off, amunicję, której nie możemy zobaczyć. Kwiatki, które są zrobione na korku butelki szklanej. Uuu, Harley jakiś przejechał. Tutaj siekiera z mnóstwem krwią. Czy ona nie powinna tej krwi jakoś, wiecie, wymazać w coś, bo jak ona się to przetnie, typu na przykład teraz giń, coś powinna zginąć, bo się infekcja zrobi i te zombie tak jakby nieświadomie zabiją ją. Nie wiem, to są moje przemyślenia takie. Nie, kukurydza też fajnie wygląda. Zresztą jak wszystko w tej grze. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie się w górę, nie żałujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.